Gość Radia Gniezno.
Przewodnicząca podejmuje działania w sposób autokratyczny.
W naszym przekonaniu to nie jest słuszna droga.
Przeżyłem 2 tygodnie wycięte z życia.
Po godzinie 11. Powtórka programu po 19.
Witam serdecznie, przy mikrofonie Szymon Malęgowski. Państwa i moim gościem dzisiaj Robert Popek, trener MKS PR Urbis Gniezno. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zaczynamy nasz program Gość Radia Gniezno później niż zazwyczaj, gdyż trener pędził prosto ze szkoły, z lekcji wychowania fizycznego do nas przybył, lecz zadyszki nie słyszę.
No nie, zdążyłem spokojnie jakoś dotrzeć, nie było korków.
Trenuje pan również sam siebie, czy tylko podopieczne?
Tylko podopieczne. Właśnie miałem zajęcia z klasą sportową, także prosto ze szkoły, też z piłki ręcznej, tak prosto ze szkoły pędziłem tutaj.
No właśnie, studia na AWF-ie, wiadomo, dawno to już było, lat przybywa. Jest coś, czego by pan teraz nie wykonał? Nie wiem, jakieś stanie na głowie może?
No myślę, że jeszcze większość z tych rzeczy i z gimnastyki, i z różnych rzeczy innych jeszcze jestem w stanie pokazać.
Czyli nie jest tak źle.
Tak jest.
Z panem miała być jedna z zawodniczek, lecz wiadomo, godziny dopołudniowe, szkoła, praca, musimy zrozumieć tę absencję, a pozostając w tym temacie, na ile praca, szkoła przeszkadza młodej osobie, która chce robić karierę sportową, dajmy to w piłce ręcznej?
No cały czas jesteśmy jednak klubem półprofesjonalnym, nie jest to jeszcze pełen profesjonalizm, do czego dążymy. I niestety jeszcze dziewczyny muszą i pracować i zarobkowo, żeby no nie jesteśmy w stanie utrzymać zawodniczek w pełnym jakby tego słowa wymiarze. Dlatego muszą, jest to jakby sport połączony z ich pracą, muszą do tego pracować i łączyć jakby czy naukę, czy pracę z uprawianiem sportu tej naszej dyscypliny.
Inauguracja sezonu w pierwszej lidze kobiet piłki ręcznej co prawda miała miejsce pod koniec września. Rozpoczęliście od meczu wyjazdowego z SPR Samborem Tczew, który zakończył się waszą porażką, ale myślę, że nie ma co rozdrapywać ran. Jak to się mówi, pierwsze koty zza płoty. W drugiej kolejce pauzowaliście ze względu na nieparzystą liczbę drużyn w lidze. Teraz w ramach trzeciej kolejki sezonu podejmiecie jutro Arkę Gdynia. Teraz już wiemy, że będzie to mecz bez udziału publiczności, ale o tym za chwilkę jeszcze powiemy. Skupmy się na przygotowaniach co do tego meczu i oczekiwaniach.
Znaczy kalendarz w tym roku ułożył się właśnie dosyć tak troszeczkę nieszczęśliwie, że pierwszy mecz graliśmy na wyjeździe i od razu jakby z faworytem tych rozgrywek z Samborem Tczew. No niestety tam ten mecz troszeczkę nam nie wyszedł, szczególnie w pierwszej połowie i myślę, że dziewczyny są teraz i wszyscy my jesteśmy gotowi na to, żeby zmazać tą plamę, która no jakby no nie wyszedł nam ten mecz po prostu. W następnej kolejce była przerwa na reprezentację i młodzieżowe, i pierwszą reprezentację kobiet, dlatego kolejka się nie odbywała. W następnym tygodniu znowu musieliśmy pauzować, bo jest, tak jak pan powiedział, nieparzysta ilość zespołów. I dopiero w tej chwili mamy grać z Gdynią. Wykorzystaliśmy tą przerwę, gdyż 3 tygodnie przerwy w graniu było to dla nas zbyt dużo i chcieliśmy utrzymać ten jakby rytm meczowy i dlatego pierwszy zespół wystąpił w zeszłym tygodniu w meczu naszej drugiej ligi. Myślę, że bardzo nam to pomogło w przygotowaniach do tej pierwszej kolejki u siebie, którą mamy jutro zagrać. No tak jak pan powiedział, no nie wypaliło, sytuacja epidemiczna w Polsce nie pozwoliła nam rozegrać tego meczu jutrzejszego z widownią. No będziemy musieli się zmagać bez tego naszego dodatkowego dopingu, to co nas zawsze wspiera na tej naszej hali. No i musimy sobie poradzić bez tego w jutrzejszym meczu.
Na ile trudniej się gra bez widowni, bo tam miało wejść 299 osób z tego co kojarzę. No teraz nie wejdzie nikt poza działaczami oczywiście.
Do tej pory, będąc w żółtej strefie, obowiązywał limit jakby 25% widowni. Przy naszej hali mogliśmy te 300 osób zaprosić na nasz mecz. No niestety wczorajsze wydarzenia i ogłoszone nowe restrykcje doprowadziły do tego, że mecz musi się odbyć bez udziału publiczności. No my zawsze czekamy na mecze u siebie. Myślę, że granie u siebie przed publicznością i to przed taką naszą często liczną publicznością, to jest ta esencja sportu. Po to się trenuje, żeby pokazać, żeby grać właśnie w takiej atmosferze, a nie przy pustych trybunach. No jednakże ta sytuacja zmusza nas do jakby przyzwyczajenia się do tego, do walki w takich warunkach, jakie obecnie mamy. No i trzeba temu sprostać, trzeba się przestawić i trzeba podjąć wyzwanie i walczyć o te punkty ligowe.
Mecz już jutro. Wyjściowy skład w głowie na to spotkanie już jest. Może go poznamy na antenie Radia Gniezno.
No myślę, że jeszcze dzisiaj mamy swój jeszcze trening i taktyczny i technika i właśnie przygotowanie bezpośrednio już do meczu, także ze składem jeszcze się troszeczkę wstrzymajmy, tym bardziej wyjściowym, bo to różnie, różnie w życiu bywa.
Ale tam pewnie trener się waha między jedną pozycją, pewnie góra dwiema.
No ja myślę, że jakiś plan już na to spotkanie mamy w głowie i będziemy się tego trzymać, jednakże nie chcemy tutaj pewnych rzeczy jeszcze zdradzać.
Tajemniczy trener, tajemniczy. Pierwszy zespół na ten sezon liczy 17 zawodniczek, tak?
Tak.
Filary zespołu udało się utrzymać, to najważniejsze. Były kuszone zawodniczki propozycjami z innych klubów?
No to by trzeba pytać się dziewczynom, bo o takich...
Trener nic nie wie, tak?
No to trudno nam odpowiedzieć na takie pytanie. My bardzo się cieszymy, że utrzymaliśmy taki skład bardzo podobny do zeszłego roku, także myślę, że cały czas będziemy się rozwijać i polepszać swoją grę.
Do drużyny na ten sezon dołączyła Milena Kaczmarek, zawodniczka, która zna smak Superligi, grała w Starcie Elbląg. Ponoć strasznie pan o nią zabiegał. Dlaczego?
No bo znamy tą zawodniczkę już od najmłodszych lat. To jest wychowanka Dopiewa, czyli tutaj klubu naszego wielkopolskiego. Spotykaliśmy się z nią w różnych kategoriach wiekowych, gdzie występowała przeciwko nam. Prowadziłem też Milenę w kadrze wielkopolskiej, także doskonale znam jej możliwości.
I nie ukrywam, że bardzo liczyliśmy na to, że wystąpi ona u nas w klubie.
W Superlidze to nie jest tajemnica, pobory są dużo wyższe niż w pierwszej lidze. Jak więc udało się skusić Milenę? Czyżby jakiś gwiazdorski kontrakt?
Myślę, że tutaj pomogło też, że przeniosła się Milena, właśnie jeszcze teraz jest w trakcie przenosin z AWF-u gdańskiego na AWF poznański. Zjechała tutaj do swojej rodzinnej miejscowości i stąd jest bliski kontakt, ma blisko do nas i chciała tutaj kontynuować swoją przygodę z piłką ręczną u nas.
Milena Kaczmarek, Karolina Kasprowiak, Agnieszka Siwka i Natalia Niedzielska to są skrzydłowe waszego zespołu. Rywalizacja jest spora, nie wiem, nie kłócą się zawodniczki, nie wymuszają u trenera, że może ja zagram, może ja zagram, ja się tak starałam, no nie wiem, może kablują na inną, że nie wiem, jedna była na papierosie albo na imprezie, żeby tylko wbić się do tego składu. Jak to wygląda?
No tutaj muszę powiedzieć akurat, że jesteśmy taką drużyną, że żadna zawodniczka nie pali i mam nadzieję, że tak pozostanie.
No oficjalnie, a nieoficjalnie?
No i oficjalnie i nieoficjalnie. Mam nadzieję, że tak pozostanie, przynajmniej tyle, co mi wiadomo. My bardzo się cieszymy, no nie sposób grać jedną zawodniczką na jednej pozycji. Bardzo się cieszymy, że mamy tak wyrównane skrzydła, bo i dwie lewoskrzydłowe, czy Karolina Kasprowiak, czy Agnieszka Siwka, czy nasze prawo skrzydłowe, czy byli leworęczne, i Milena Kaczmarek i Natalia Niedzielska są tak na wyrównanym poziomie, że naprawdę gdy jednej nie idzie, to druga wchodzi, w pełni ją zastępuje i w jedną, i w drugą stronę, także bardzo się cieszymy z takiej zdrowej rywalizacji. Myślę, że tam nie ma jakiejś chorej rywalizacji, tylko jest taka naprawdę zdrowa, sportowa rywalizacja między nimi.
Atmosfera jest z tego, co zaobserwowałem, więc tak jak pan mówi, zdrowo przede wszystkim.
Tak, myślę, że zdrowo, sportowo, oto każda dziewczyna wie, o co chodzi w tej naszej piłce ręcznej. Nie da się grać całego sezonu jedną zawodniczką, muszą mieć na podmiankę, a gra w danym momencie ta, która jakby ma w danym momencie wyższą formę sportową.
Panie trenerze, która pana podopieczna ma największe papiery na grę w Superlidze? Tak szczerze. Dziewczyny i tak nie słuchają, bo są w szkole czy w pracy, więc pan powiedzieć.
Że gdzieś to będą słuchały, ja nie chciałbym tak faworyzować jednej czy drugiej zawodniczki. Myślę, że jest parę dziewcząt z takim potencjałem, które spokojnie by mogły zaistnieć w Superlidze, a proszę mnie tutaj nie zmuszać do wyjawniania jakichś tam nazwisk i tak dalej, bo wiem, jak to jest z dziewczynami, jak się jedną pochwali, a drugiej się nie pochwali, to się rodzą różne potem takie niepotrzebne sytuacje.
Tak pół żartem, pół serio oczywiście już. Ale znowu tą, co się pochwali, może się piąć jeszcze wyżej, więc jest druga strona medalu zawsze, ale rozumiem.
Może, ale to jest gra zespołowa i nam głównie chodzi o zbudowanie zespołu, bo w piłce ręcznej wygrywa zespół, a nie tylko jedna czy dwie indywidualności.
Która z zawodniczek mogłaby dawać siebie więcej? Nie wiem, ma jakieś rezerwy, ale na przykład lenistwo ją ogarnia albo coś.
Może lenistwo nie, tutaj gdzieś tam jeszcze mamy, myślę, takie zasoby, które jeszcze staramy się z dziewcząt wydobyć, to myślę, że głównie w sferze mentalnej, bo z tym nieraz mamy kłopoty z taką koncentracją, do końca na pewnych zadaniach.
No z czego to może wynikać, ten brak koncentracji, bo to gubienie koncentracji?
Kto nie pracował z dziewczynami w sporcie, z kobietami, to wie, że no, to tego do końca nie zrozumie.
Uczelnia.
Niestety no, na dziewczyny wpływają różne, różne sytuacje i to, co się dzieje dookoła zespołu i taka popularność i to wszystko. No my cały czas nad tym pracujemy, żeby wydobyć z nich takie 100% tego, co potrafią, co mogłyby osiągnąć, co mogłyby pokazać na boisku i myślę, że dziewczyny już są na tyle świadome, że dążą do tego. Nie zawsze to się udaje, ale to jest sport. W sporcie no nie zawsze jest różowo, a nieraz trzeba przełknąć czy gorycz porażki, czy coś nie idzie, ale najważniejsze, żeby pracować nad własnymi niedoskonałościami.
Padło tu słowo popularność. Nie obawia się trener, sztab szkoleniowy, że któraś z dziewczyn może zacząć gwiazdorzyć?
Popularność jest jakby no nieodłączną stroną sportu.
No są sukcesy, jest popularność.
Jeżeli jest sukces, to jest popularność. Jeżeli jest porażka, to trzeba to przełknąć. No, myślę, że tutaj właśnie trzeba zachować taką zimną głowę w tym wszystkim, że w sporcie, jeżeli ktoś jest sportowcem i próbuje być sportowcem zawodowym, to musi sobie zdawać sprawę, że raz jest to lepiej, raz jest gorzej. Zawsze wynikają jakieś tam, zdarzają się wahania formy, no i trzeba przełknąć właśnie tą nieraz te słabsze momenty, iść do przodu, a nieraz cieszyć się po prostu ze zwycięstwa, bo dla tych chwil warto trenować.
Karolina Kasprowiak. Pan kiedyś mi powiedział, że ona ma niesamowitą kondycję. Trzeba jej zwiększać to treningi biegowe coraz bardziej, by mogła się zmęczyć, ją po prostu wymęczyć. To może jej ograniczyć jej jedzenie po prostu, nie tak męczyć i męczyć dziewczynę, <laughs> żeby biegała i biegała.
Ja myślę, że każda specyfika każdej pozycji w piłce ręcznej jest troszeczkę inna. Akurat skrzydłowe są jakby bardziej filigranowe, mniejsze troszeczkę, ale za to muszą nadrabiać szybkością, wytrzymałością, startem do kontrataku. No i tutaj no, widać, że nasze skrzydłowe są pod tym kątem też dobierane, że muszą po prostu dużo biegać. No i żeby poprawiać cały czas swoje osiągnięcia, no to muszą trochę więcej biegać niż pozostałe.
Karolina Kasprowiak wywołana tutaj przeze mnie nie jest najszybszą zawodniczką. Ponoć Agnieszka Siwka, ta chyba najmniejsza zawodniczka MKS-u, przebiera tymi nóżkami niczym Messi, sprinterka drużynowa.
No to są dwie chyba zdecydowanie w tej chwili najszybsze nasze zawodniczki.
A była jakaś konkurencja między...
Bardzo, bardzo myślę, że o zbliżonych parametrach biegowych decydują, w piłce ręcznej często decyduje właśnie ten moment wyjścia na kontrę, czyli jeszcze taki refleks jak gdyby w tym wszystkim. No i tutaj bardzo się cieszymy, że mamy takie, tak jak powiedziałem na początku, wyrównane to wszystko, że są w stanie podmienić jedna drugą i fajnie te nasze skrzydła funkcjonują.
Ale sprawdzianu nie było na setkę. Agnieszka kontra Karolina, która będzie szybsza? Nie było.
Nie, robimy to na krótszych odcinkach, takich w formie rywalizacji u nas na treningach, ale to są przebieżki myślę, do 20-30 metrów, także tak jak na kontrę startujemy, to jest przebieżka 30-35 metrowa, No i to różnie bywa. To mówię, decyduje, że któraś się zagapi, to już przegra, a któraś szczeli się w start, no to idealnie wygra wtedy.
Czyli ten timing, ten refleks jest ważny.
Dokładnie, ten timing decyduje.
A ile prawdy, że trenerzy, czyli pan i pan Roman Solarek, zabierają dziewczynom kosmetyki, puder? No tak słyszałem, że nie mogą się malować.
No nie wiem, od kogo pan to słyszał, jeszcze nikomu nic nie zabrałem z tych rzeczy. Troszeczkę pilnujemy, żeby właśnie dziewczyny przed meczem nie skupiały się na zbyt długich makijażach i tak dalej, ale wiadomo, że one potrzebują dużo, dużo więcej czasu na przygotowanie do meczu, myślę, niż faceci, a jeżeli mają się dobrze czuć, no to muszą fajnie wyglądać, tak to jest u kobiet i więc tego my im nie zabraniamy, ewentualnie prostujemy gdzieś tam jakieś fryzury, żeby to były fryzury oczywiście sportowe. Ja mam takie jakieś troszeczkę spojrzenie na to, nie podobają mi się koki na boisku i zawsze za te koki je troszeczkę gonię, ale myślę, że dziewczyny już do tego się przyzwyczaiły, każdy ma tam jakieś swoje przyzwyczajenia.
Od kogo słyszałem? No od samych dziewczyn, chociażby podczas ostatniej sesji zdjęciowej, gdzie się świeciły troszkę na policzkach. Mówię, a pudru nie macie? Nie, trenerzy nam zabierają.
No tutaj no, sesja to rządzi się swoimi jakby tutaj prawami. Dziewczyny wtedy chcą się jak najbardziej pokazać, gdzieś no, zaprezentować swoją urodę, nieprzeciętną zresztą, także myślę, że no w tym kierunku, ale pudrów nie zabieramy na szczęście. Ja bardziej bym chciał na przykład sesję zrobić po treningu, kiedy widać, że są faktycznie zmęczone, są prawdziwymi sportsmenkami, no niestety <laughs> one nie da się tego przeprowadzić, bo każda chce by wyglądać na zdjęciach świeżutko, ładnie wymalowana.
No to... Tak. Ale jest to temat do dyskusji. Jeżeli dziewczyny by się zgodziły, to myślę, że nie byłoby <laughs> takiego problemu.
No myślę, że ciężko by było tą zgodę uzyskać.
No trener na pewno dał radę swoją stanowczością. A co z imprezami? Mogą chodzić po meczu, przed meczem?
Jeżeli jest ktoś sportowcem, to jest sportowcem 24 na dobę i cały miesiąc, całe przygotowania. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że nie można być w pełnym takim jakby rygorze w tych kwestiach. Myślę, że jeżeli sobie po meczu dziewczyny usiądą i przy przysłowiowej lampce wina czy jakimś piwku sobie pogadają, wymienią spostrzeżenia, no to nie będziemy z tego robić problemu. Jednakże no, nie wyobrażam sobie, żeby dziewczyny po meczu czy przed meczami czy cokolwiek gdzieś imprezowały i pokazywały. No to po prostu nie przystoi to sportowcom i myślę, że tutaj u nas nie ma takich problemów, że są na tyle świadome dziewczyny, że wiedzą, co osiągnąć a to no, nie idzie w parze jedno z drugim, także to trzeba po prostu wykluczyć automatycznie.
No tak, jeżeli chce się mieć sukces, to trzeba się tym zająć.
Oczywiście, to są pewne poświęcenia, tak jak mówimy, jest gdzieś jakaś popularność czy coś, ale ta popularność zobowiązuje do czegoś.
Na poważnie.
No nie wyobrażam sobie, żeby ktoś cały tydzień pracował nad polepszeniem swojej formy, czy fizycznej, czy technicznej, czy taktycznej, a potem szedł sobie i balował. Także tutaj automatycznie te rzeczy odpadają.
A czy można powiedzieć, że zawodniczki są prowadzone twardą ręką? Jest dyscyplina w drużynie. Ja też byłem świadkiem chociażby takiej sytuacji, że jedna z zawodniczek schodzi, no po prostu jest zmiana, a pan coś tam mówi, że źle zrobiła, a ona, że przeprasza. Pan wówczas mówi, nie przepraszaj, tylko graj po prostu lepiej, żeby było już dobrze. Wtedy jest taki jakby lekki foch, coś takiego, ale to po chwili przechodzi, bo każdy wie, o co gra, w czym gra.
Dokładnie, myślę, że tutaj no musi być to jakoś zrównoważone. Są momenty, gdzie sobie możemy żartować, gdzie jesteśmy jakby taką ekipą wspierającą się normalnie i wszystko. No niestety ktoś w takim sporcie musi gdzieś tam zarządzać tym wszystkim. Ta rola spada na trenerów, musimy gdzieś nad tym czuwać. Myślę, że tutaj dziewczyny po prostu w tym ferworze walki, one wiedzą często, co mają zagrać. Niestety nieraz to czy nie wyjdzie, czy po prostu popełni się głupi błąd. No i pierwsze słowa takie padają, że właśnie przepraszam. Nam nie chodzi o przepraszanie w tym wszystkim, tak jak tutaj powiedzieliśmy, tylko żeby momentalnie wyciągnąć z tego wnioski i próbować to wyeliminować.
A te podejście też musi być pewnie, żeby nie urazić, bo jak pan mówił, dziewczyny inaczej troszkę funkcjonują niż mężczyźni, no w życiu, a w sporcie też.
No oczywiście dziewczyny bardziej trzeba prowadzić na zasadzie tej przysłowiowej marchewki, a nie kija, czyli pokazywać im te dobre strony, pochwalić za dobre zagrania. No niestety też to trzeba zrównoważyć, no bo jeżeli ktoś robi cały czas jakąś głupotę, no to trzeba też zwrócić na to uwagę, żeby te właśnie błędy wyeliminować.
Jutro mecz o godzinie 18, jak już ustaliliśmy, ten mecz bez udziału publiczności, początkowo miało być niespełna 300 osób. Obostrzenia trwają, obostrzenia się zaczynają, można nawet powiedzieć coraz to większe. Już tutaj pana pytałem, na ile się gra źle przy tych pustych trybunach. Tak na koniec jeszcze o tym spotkaniu, tak w dwóch zdaniach.
No bardzo, bardzo żałujemy, że nie może być na tej naszej inauguracji kibiców. Szykowaliśmy tutaj, czy my, czy nasi działacze, naprawdę chcieliśmy zrobić tą inaugurację z pompą, czy z prezentacja, czy no po prostu no dużo było tam niespodzianek, skarb kibica, wszystko było przygotowane, no jakby dopięte na ostatni guzik. No niestety wczoraj dowiedzieliśmy się o takiej przykrej sytuacji, że nie możemy tego przeprowadzić. Już dzisiaj mogę powiedzieć, że jest przygotowywana relacja live z tego meczu. Studio rozpocznie się 15 minut przed, także 17:45 już bardzo serdecznie zapraszamy. Ten mecz będzie transmitowany, no będziemy starać się zrobić to jak najbardziej profesjonalnie. Będzie komentarz Grzesia Buczkowskiego do tego meczu. W jutrzejszym meczu niestety z powodu kontuzji nie wystąpi Jagoda Linkowska, będzie ona w roli jakby eksperta do pomocy do Grzegorza. Także myślę, że ten mecz jakoś postaramy się naszym kibicom, żeby mogli go obejrzeć w internecie. Będą informacje na naszej stronie i na naszym profilu facebookowym, także wszystko będzie niedługo, myślę, ogłoszone, no żeby jakoś przystosować się do tej sytuacji, która zaistniała.
No tak, miała być wielka pompa, niestety przez koronawirusa nie wyszła. Mieliśmy tutaj też rozdać bilety w naszym konkursie radiowym, no ale w tym przypadku no, nie mamy czego rozdawać, panie trenerze.
No nie ma czego rozdawać niestety, no taka sytuacja, to musimy się do tego przystosować.
Dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem był Robert Popek, trener MKS PR Urbis Gniezno, a rozmawiał Szymon Malęgowski.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Gość Radia Gniezno.
Przewodnicząca podejmuje działania w sposób autokratyczny.
W naszym przekonaniu to nie jest słuszna droga.
Przeżyłem 2 tygodnie wycięte z życia.
Po godzinie 11. Powtórka programu po 19.